Kochani, chciałbym wam powiedzieć, że niestety ten film będzie inny niż wszystkie do tej pory, a to ze względu na to, że mój związek z Anielą po prostu się... <laughs> Nie wchodź jeszcze, sio! Nie! Mój związek z Anielą niestety dobiegł końca. Postanowiła wybrać ona Somalijczyka
Co?
na swojego
Hołot.
Stało się to tak, że Aniela dostała pewnego dnia e-mail od somalijskiego <laughs> księcia, który zaoferował jej spadek w wysokości 375 milionów dolarów w aktywach, ponieważ jest on dealerem ropy naftowej w Somalii i ona...
Dobra, już przestań, bo naprawdę mi, wiesz, no...
W związku z czym znalazłem sobie nową dziewczynę. Mateusz, wytnij ją.
Sam się wytnij.
Także moja nowa dziunia nazywa się Iwi. Przywitaj się!
Zielenku.
<laughs> Fajna to twoja laska.
<laughs> Co?
Nie jestem Ewo, tylko Janusz, proszę bota.
On...
Powrót do 2012!
Dobra, Iwi jest czasem trochę upośledzona, ale spokojnie.
Macie wiele wspólnego. Już wiem, dlaczego się
Dlatego się idealnie z nią dobrałem. Ale słuchaj, żeby nie było, możemy zrobić tak, że albo gadamy z Iwi botem.
Albo boybot.
Chyba bojkot, kurwa. Mamy dwie opcje. Albo romansuję dzisiaj z Iwi botem, albo ty dzisiaj romansujesz z PewDiePie'em. Ale ja proponuję, żebyśmy po prostu zrobili challenge.
Dobra, wchodzę w to. To gramy w papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce jest passé. My rozwiązujemy konflikty w Head Ball 2. Head Ball 2, czyli mega fajnej i wciągającej grze, w której swoją drogą do wygrania teraz jest iPhone 13 Pro i iPhone 13 Pro Max i iPhone 13 Mini. Tak, dużo tych iPhone'ów. Bowiem w grze Head Ball 2 właśnie pojawił się fan event, gdzie top 3 osoby otrzymają te właśnie 3 telefony. Ale żeby nie było, jest to zrobione bardzo uczciwie, czyli tacy weterani jak my nie będą grali na takich nubków jak wy.
Nubów. <laughs>
Bowiem jeżeli jeszcze nigdy nie graliście i chcecie dołączyć do gry i spróbować swoich szans w evencie, to będziecie grali z osobami takimi jak wy sami, czyli dopiero początkującymi, żeby było uczciwie. Słuchaj, ja sobie zagram charakterem, który nazywa się Red Imp, a jest fioletowy.
A ja zagram wikingiem, który jest wikingiem. Bum! Ty szmaciur.
Ale jesteś łatwa. Ej, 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 ej!
No gnoju!
Ja nic nie widzę, gdzie jest piłka? Co to ma być?
No weź tą swoją wielką bakłażaniastą głowę!
Sama jesteś bakłażaniasta głowa. No co to jest? A, dobra, łatwo.
No weź ogarnij, dobra, to jest cham.
<laughs> Serio?
<laughs>
Naprawdę to zrobiłaś?
No wypadł!
No uspokój się!
I no, jaki cwaniaczek!
No Jezu, przestań oszukiwać.
No Jezu Chryste, ty nie powinieneś mieć w ogóle punktów.
Dlaczego ty trafiłaś?
Bo to było podkręcone.
Sama jesteś podkręcona.
No
Jeszcze to wygram, zobaczysz.
dobra.
No Jezu, co za bzdura.
Wygrałam!
Dobra, powiem tak, Aniela się zbyt poczuła. Jeżeli chcecie, to dawajcie Ozdok w grze Head Ball 2.
Przez 0!
Smok Kacper nie dodawajcie, bo on tylko przegrywa cały czas. Gra Head Ball jest oczywiście darmowa i pobrać możecie ją z pierwszego linku w opisie. Dlatego jeżeli jeszcze jej nie macie, to nie wiem, na co czekacie. Pobierajcie.
Nie grajcie!
O, piękny rym. Link do gierki macie w opisie. Pamiętajcie o fan event, gdzie można wygrać iPhony. Naprawdę warto. Link jeszcze raz macie w opisie.
Więc ja wybieram, z kim będziemy gadać.
Tak, z Eevee.
No tak.
Serio?
No.
Dobra, no, podrywaj ją.
Okay. Cześć, klopsiku w spaghetti mojego życia.
Spermie.
Chyba się ścięła.
Thinking. Weź, gdzieś jakiś serwer właśnie spaliłaś. Zamknij łycę!
Zamknij lyce.
Co za bzdura. Co za bzdura.
Wyjmij mi swoje zdjęcie.
<laughs> Nie rób tego, bo ucieknie.
To czekam.
Ale ona jest tak głupia.
No jest, dlatego...
W sensie patrzysz na nią i widzisz taką Karynę. Dosłownie. Patrz, ja ci teraz pokażę, że to jest Karyna, naprawdę.
No dobra, dawaj. Masz ogień?
Widzisz?
<gasps>
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz.
Co marchew?
Dobra, sorry, to był błąd w Matrixie.
Ale po co?
Ale po ciotry.
Co jest, kurwa? To jest hiszpańska Karyna.
It is a physical possibility, yes.
O kurwa. <laughs> Ty pieprzysz, Jezus.
Aha. Miłe.
M E.
Dlaczego? Kurwa, jak piszesz do niej po angielsku, to ona ci nagle po polsku mówi.
I po hiszpańsku czasami.
I po hiszpańsku. Wiesz co? Dobra, słuchaj, ja mam challenge dla tych botów. Zrobimy coś takiego, że powiemy tell me a joke.
I don't know any.
I don't know any. No dobra, <laughs> chyba już 0 punktów. Teraz sprawdzimy naszego bota. Hey Siri, tell me a joke.
I put maple syrup on my shopping list. Now it's all sticky.
<laughs> To jest zajebiste akurat.
Haha.
Dobra, wiesz co? Ona jest tak głupia, idźmy na innego bota. Cześć mała. Nie mów do mnie mała. O!
Okej.
Będę! Ja jestem dziewczyną. <laughs> Nie jesteś.
Ale
<laughs>
jest bardziej clever niż ty. Jak mu masz udowodnić? Zagiął cię.
Udowodnij, nie masz fiuta. <laughs> Mam! No to jesteś dziewczyną i masz fiuta, co jest, kurwa? Poka bydlaka. Najpierw ty pokasowe. Kurwa.
Dobra, teraz ja chcę z nim pogadać.
Ej, poczekaj, nie podoba mi się to. Zacznijmy od początku. Ok. Czy lubisz Ritezza? Czy lubisz ozdoki? <laughs> Co to są placki?
Chciałam kiedyś robić streamy z gotowania, to zrobię mu placki. Co lubisz jeść? O, to jest dobre.
To jest dobre. Słuchaj, jest jedno podstawowe pytanie, które zawsze trzeba zadać sztucznej inteligencji. Jesteś gotowa?
Co? O ty kurwo. Co to znaczy nie? Dlaczego nie? No bo cię nie znam, ale Disa! Nikt tak nie powiedział. Jebać Disa czy nie? Ale ona się drażni ze mną. Czy lubisz Joykę? Lubię, nie lubię. Czy lubisz Marvel? Tak, a ty mnie? Nie. Dlaczego ona tak długo myśli?
Oktopa.
Jakby teraz się karta w przeglądarce zamknęła, to byłby hit.
Czaisz.
Kurwa, ty własne zdanie ma. Nie może być tak, żeby kobieta miała własne zdanie. Znaczy się...
Nie wiadomo za bardzo. Zmienia płeć co chwilę.
Jesteś samicą? Nie ogierem. Ale ona pyskuje w ogóle.
Nie, ja nie wiem, czy to jest ona.
Ja też nie wiem. Kurwa, ona jest jak taka nieoswojona nastolatka.
No bo...
Widzisz? Ona jest nastolatką.
Za garaże? Jakie garaże?
Jakie garaże?
Za szkołą.
Co masz na myśli? Będziemy jarać papieroski za garażami. Tak, oczywiście. Dobra, czyli to jest nastolatka. 100%.
Nie.
Która jest pyskata i wszystkich wkurwia dookoła.
To nie jest za dobry znak. Masz 24 lata.
Wiek to tylko liczba. Ona nie lubi w dupę? Dobra. A jebać disa?
Z każdej kobiety musisz o to pytać?
To by się nie zdarzyło. <laughs> Idziesz do Biedronki, dajesz tam, nie wiem, pip, 249 zł. <laughs> Lubisz w dupę? Gratuluję, kod rabatowy minus 10%.
Zapytam romantycznie. Zaczęliśmy go psuć.
Może ona jest rolnikiem? Może ona założyła babci homonto i teraz jest na wypasie. To było głupie. Nic z tego nie jest mi obce. To nie ma sensu. Sam nie masz sensu. Ty nie masz sensu. Przestaniesz mnie obrażać? Nie, ty kurwo. Obrażasz od samego początku.
O, smutna minka!
Chuj ci w dupę. Cierp. Nienawidzę cię. Ja ciebie też. I co to powinno mnie zaboleć? Powinien teraz płakać? O nie! Co? Nie!
Lubisz pieski? Mam jednego w domu, ale starego. Mam nadzieję, że zdechnie. No ja też. Co jest?
Clever w chuj! Ja chciałem zagrać tego złego człowieka, ale ona jest gorsza. Jestem bot CX7. Będziesz moim przyjacielem? Nie, spierdalaj.
Jaki ty jesteś wulgarny w ogóle.
Szanujesz papieża? Którego? Jana Pawła II. Co jest, kurwa?
No weź!
Tak, chcę do ciebie, kotku. To przyjdź o 18, dobra? Brać gumki.
Boże, Kacper jest ohydny.
Tam w Warszawie, którym sklepie, w takim jednym, którym jesteś chaotyczny. Twoja stara jest chaotyczna jak dziecko w pralce. <laughs> Twoja stara wali z dupy! Ej, nie!
Rikcz.
Szanuję. McDonald's czy KFC?
O! KFC czy McD?
To szmata!
Z ciebie.
No.
Niebo z cyby. Haha. Lubisz kurczaka w panierce?
Tak średnio, co to za pytanie? No co, kurwa, co ty za pytanie zadajesz w ogóle? Pojebało cię? Wchodzisz w jej strefę intymną. Nie pytaj o kurczaka w panierce na pierwszej randce, Aniela! No proszę!
Nie żeby coś, ale...
Ale sklej pizdę. Było dobre. Wataha. Dobra, spadam, sayonara. To wypierdalaj. Wypierdalaja. Bu. A, kochasz mnie, bo ja cię? Nie. Nie kochasz mnie. Nie kocham.
O kurczę.
Bo kocham Anielę. Ja jestem dziewczyną, misiu. O, dobra. <laughs> Nie, ja bardziej! Spierdalać, twoja cała argumentacja legła w gruzach. Konopski czy Rewo? <laughs> Auf Wiedersehen. Napiszmy jej keydrop. Tak po prostu, o.
Mrr.
Ty masz taki piękny uśmiech, ale temat zmienia.
Wow.
<laughs> Ty krzywą dupę, kurwa. A ty jesteś amebą. Hey Siri, knock knock.
Knock knock.
Who's there?
Radio.
What radio?
Radio not, here I come. Ha.
Aaaa.
How about another one?
<laughs> Radio not. <laughs> What is my name? Autismo.
<laughs>
Correct. Dobra, wiesz co? Walić to. Te boty są tak głupie, że to się w pale nie mieści. Jakbyś weszła do przeciętnej szkoły średniej, wzięłabyś trzy najgorsze Karyny, jakie są, i zadawałabyś im pytania, to odpowiadałaby tak samo.
Ja ciebie też.
Tak, bez kitu. Macie szluga? Kocham cię. Chcecie iść na browara? Ja ciebie też. Pepsi czy Coca-Cola? A ty mnie kochasz? Chcesz chicken nuggetsów? Uwielbiam anime. Przecież to jest dokładnie ten sam poziom rozmowy. Wiesz co, ja jestem zirytowany. Ja sobie teraz włączę grę Head Ball 2 i ja sobie trochę pogram, żeby się rozluźnić. Rewanż?
Za pieniądze. <laughs> Tak.
Nie. A jeżeli wy również chcecie się rozluźnić przy grze Head Ball 2, to link do jej pobrania macie w opisie. Pamiętajcie o konkursie na iPhone'a oraz na jeszcze jednym konkursie na iPhone'a, który jest organizowany wraz z Konopskim, Palionem, Yoshim i Gilatisem.
Yoshim. A.
Macie tutaj naprawdę fajny konkurs, gdzie można wygrać fajną nagrodę. Wystarczy zafollowować nas na Instagramie, odwiedzić nasze kanały na YouTubie i odpowiedzieć na sekretne pytanie. I to tyle. Tymczasem, jeżeli nie widzieliście, to macie wspaniały film. A ja idę grać, bo ja jestem zirytowany tymi botami. Jak one są głupie, to się...
To jest tragedia!